Targi Twoje Pieniądze. Edycja 13. Czy Twoje pieniądze są Twoją własnością? Podczas 13. edycji targów Twoje Pieniądze po raz pierwszy obok finansowych korporacji doskonale znanych z ogólnopolskich kampanii reklamowych pojawili się doradcy finansowi z Europejskiej Akademii Planowania Finansowego. To pierwsza edukacyjna instytucja finansowa w Polsce, której certyfikowani specjaliści od zarządzania finansami dbają o interes klienta. Tegoroczne targi Twoje Pieniądze, jak co roku, trwały kilka dni, od 11 do 13 października w Pałacu Kultury i Nauki. Wśród wystawców znalazły się wiodące instytucje finansowe w Polsce i wystawcy zagraniczni. We współczesnej kulturze konsumpcyjnej zarządzanie finansami osobistymi jest obszarem zmonopolizowanym przez reklamy, banki, fundusze ubezpieczeniowe, punkty kredytowe, a także różne, czasem dość tajemnicze podmioty udzielające kredytów od ręki, bez poręczycieli. Jest również miejsce na firmy windykacyjne. Innymi słowy, edukacja finansowa w Polsce sprowadza się do dystrybucji bardzo bogatej oferty finansowej, począwszy od kont osobistych, przez karty kredytowe, lokaty terminowe, kredyty hipoteczne czy konsumpcyjne, przez instytucje lub agentów. Wybory większości konsumentów są więc wypadkową bądź to wiedzy obiegowej, bądź reklamy. Każda instytucja, a więc i bank, też jest zainteresowana pomnażaniem swojego kapitału. By taką strategię skutecznie realizować, potrzebuje klientów. Gorzej niestety jest, kiedy są to analfabeci finansowi, którzy często ofertę finansową banków traktują jako doskonały interes, a nawet prawdziwy prezent. Wirtualny świat w dziedzinie finansów kwitnie. Reklama i oferta jest idealnie dopasowana do gustów odbiorców. Pożyczka świąteczna, pożyczka, bo dzieci rozpoczynają rok szkolny, pożyczka na sfinansowanie wczasów, karta kredytowa z 45-dniowym, wydłużonym okresem spłaty pierwszej raty. Uwiedzeni szybką gotówką na koncie, błyskawicznym zakupem, dumni z liczby kart kredytowych, które efektownie prezentują się w portfelu, żyjemy w przeświadczeniu, że świat finansów zaludniają przyjazne instytucje, panowie o manierach brytyjskiego dżentelmena i urocze damy wręczające nam w estetycznych wnętrzach pięknie prezentujące się karty kredytowe i eleganckie umowy. Tymczasem sprawy mają się zbyt często zgoła inaczej. Dlaczego? Bowiem zbyt optymistycznie zaciągane kredyty i wykreowany przez media i reklamę świat konsumpcji prowadzi często do katastrofalnych skutków społecznych, gospodarczych i osobistych. Według rozmaitych danych około 3 milionów Polaków ma kłopot lub nie jest w stanie regularnie spłacać kredytów. Powstają więc w niewiarygodnym tempie firmy windykacyjne stosujące nie zawsze strategię egzekwowania należności w zgodzie z prawem I dobrymi obyczajami. Banki przez długi, które są nie do odzyskania, wprowadzają dodatkowe opłaty, czyli kredyty stają się droższe. Traci zatem na tym rynek konsumenta i dlatego warto dbać o dobrą kondycję finansową konsumentów. Czym różnią się certyfikowani doradcy finansowi od innych osób w branży? Planowanie finansów osobistych to długotrwały proces dla wszystkich klientów świadomych wagi rozsądnego gospodarowania pieniędzmi.
Jesteśmy z panem prezesem Franciszkiem Ziębą, dyrektorem Europejskiej Akademii Planowania Finansowego na targach Twoje Pieniądze. Panie prezesie, jaką rolę pełni EAFP na tych targach?
EAFP pełni rolę współorganizatora procesu edukacyjnego w nowej formie, gdyż do tej pory głównie ograniczało się do targi Twoje Pieniądze, do prezentacji produktów finansowych z pewnymi częściami imprez, jakby można powiedzieć, towarzyszących, dyskusyjnych. Tutaj natomiast przejmujemy rolę jako Akademia wspólnie z Polską Izbą Pośredników Ubezpieczeniowych i Finansowych, rolę kreatora dyskusji nad nową formą, nową jakością rynków finansowych, w tym nad rolą doradcy finansowego.
No ale doradztwo finansowe to brzmi tak groźnie, to pewnie drogie i tylko dla osób, które mają dużo pieniędzy.
No właśnie nie, właśnie wręcz przeciwnie, bo doradcy, bardzo bogaci ludzie raczej może zastanawiają się nad optymalizacją na przykład podatków, natomiast już chyba optymalizacją wydatków, czy kupić garnitur tańszy czy droższy, to chyba raczej kupią droższy, czy samochód taki czy inny, to chyba kupią właśnie ten, który jest modny na rynku, a nie patrząc na cenę. I oni potrzebują rzeczywiście ze względu na posiadane nadwyżki doradców inwestycyjnych do zarządzania tymi nadwyżkami. Doradcy finansowi to ludzie, którzy pomagają gospodarstwom domowym w stworzeniu budżetów gospodarstwa domowego oraz przygotowują do rozmowy z instytucją finansową czy z pośrednikiem finansowym, jakim produktem mają swój cel zrealizować.
Doradca finansowy kształci się w Europejskiej Akademii Planowania Finansowego.
Tak, jesteśmy jedyną instytucją, pionierem i liderem w tym zakresie na polskim rynku. Posiadamy licencję na kształcenie doradców finansowych i posiadamy licencję również na przygotowanie i przeprowadzanie w imieniu Europejskiej Federacji Doradców Finansowych egzaminów upoważniających do uzyskania certyfikatu pierwszego, drugiego czy trzeciego stopnia doradcy finansowego.
W trakcie targów doradcy EFC odebrali dyplomy. To pierwsza w Polsce grupa doradców finansowych drugiego stopnia. Europejska Akademia Planowania Finansowego wykształciła już z grupy asystentów finansowych pierwszych w Polsce konsultantów finansowych European Financial Consultant. Największą niespodzianką dla wszystkich był fakt, że dyplomy EFC wręczał Jacek Socha, były prezes Komisji Papierów Wartościowych i Giełd i były minister Skarbu Państwa.
Panie ministrze, dlaczego edukacja finansowa jest ważna?
Dlatego, że świat jest coraz bardziej skomplikowany i ludzie bez doradców finansowych nie dawaliby sobie rady. Nie są w stanie zrozumieć tego, co się dzieje. Instrumentów finansowych jest coraz więcej. W związku z tym trzeba sięgać po porady profesjonalistów. Poza tym ludzie normalni, którzy mają pieniądze, <laughs> nie mają czasu.
Czy takie porady doradców są dla wybitnych fachowców, czy dla każdego, pana zdaniem?
Dla każdego, kto zdecyduje się, aby ulokować jakieś pieniądze na rynku finansowym, ja mówię o pieniądzach, które mają jakieś znaczenie dla budżetu domowego. Jeżeli ktoś chce zainwestować pieniądze nieistotne, które czy zarobi, czy straci, nie mają większego znaczenia, to ja mam taką poradę, żeby w ogóle nie inwestował. W związku z tym, jeżeli ktoś inwestuje pieniądze znaczące dla jego budżetu domowego, to warto zgłosić się do jakichś instytucji finansowych, gdzie na pewno znajdą się doradcy, którzy powiedzą, w jaki sposób można byłoby zbudować portfel, aby nie tworzyć niepotrzebnego ryzyka.
Czyli popiera pan edukację finansową, uważa pan, że zarówno profesjonalizm doradcy jest ważny, jak i ludzie powinni się też tego uczyć?
Ma pan rację, popieram edukację.
Najczęstszą pozycją w budżecie domowym jest NPGSMP, wyjaśniał z humorem w trakcie wywiadu dla TVN CNBC dr Andrzej Fesnak. Ekspert był pytany o porady dotyczące budżetu domowego. Jak można inwestować? Pytali dziennikarze, skoro typowy konsument spłacając kredyty, ponosząc koszta utrzymania i tak jest na minusie. Doradca finansowy przede wszystkim stawia precyzyjną diagnozę po zapoznaniu się z pełnym zestawieniem finansowym, przychodami, wydatkami, sposobem spłacania kredytów, odsetkami i nadwyżkami finansowymi. Wtedy okazuje się, że pozycja budżetowa NPGSMP staje się bardziej jasna. Nie mam pojęcia, gdzie są moje pieniądze. Każdy plan finansowy jest bowiem jak dobry garnitur, skrojony stosownie do indywidualnej sytuacji klienta. Każdy, kto zrobi solidne zestawienie finansowe własnych pieniędzy, przekona się zazwyczaj, że właścicieli jego pieniędzy z reguły jest bardzo wielu, a sztuką jest zatrzymać ich jak najwięcej przy sobie, czego uczą doradcy finansowi. Tekst został przygotowany na podstawie publikacji Andrzeja Mańki, która ukazała się w Gazecie Ubezpieczeniowej nr 44 z 30 października 2007.